Umiem walca na palcach hat, na palcach hat, na palcach hat. Ciągle spływają tylko winy, cierpię za swoje, reszta to nie ja. Doroślej bywając tylko czy mi na dobre wyjdzie, to beznadzieja. Ogarnia, kiedy swe myśli zbieram, to czas na sen myślę, czyżby teraz nie widzi mi się i łypię okiem i liczę, czego mógł się spodziewać, o. Co mi wejść na łeb albo bym zdechł jak pies, a to mnie nie urządza. Przelewam krew za krew, wymieniam wdech na wdech, telefon zdech na łączach. O, takie miewam marzenia, ej. Niektórzy myślą, że nie mam sumienia, ej. Lecz skoro na lepsze się zmieniam, jak mnie mam, jak włączyć mam serce, jak mnie mam, że nie mam, ej. Wierzę w to, co widzę? Ufam jedynie nagrobkom. Jak ci na pierwsze wybierają lider, często na drugie ci dają samotność. Jak jaram w kurze, to opuszczam szybę. Jak zjada smutek, to opuszczam głowę. Nieraz się na niej miewało mieć lipę, choć niby na zdjęcia zerkając nie powiesz, co? Co? Czy z połowy jestem martwy, gdy nie bolą głowy takich jak ty mi urywa łeb? Jestem chory czy normalny? Ty wiesz, skoro tworzysz fakty, a ja mam ukrywać je? Słyszę więcej, czuję więcej, widzę więcej i to trochę ciężkie dla mnie, odkąd wiem, wiem, bo mi kurwa pęka serce i to dzieje się codziennie, jakby chciało odciąć tlen.
Niedługo przyjdzie w twoim życiu taka chwila, gdy Super Rambo raptem zmieni się z cywila. Kiedy przeróżne zaświadczenia nie dadzą jednak odroczenia i po wcieleniu wita cię miarowy krok. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, pas na jaja. To idzie fala, fala, fala. Strach padł na koty, które kryją się po salach. To idzie fala, fala, fala. Polewa wszystko, olać może generała. To idzie fala, fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle.
Druga zwrotka.
Kiedy obetną koci ogon ci do końca, wtedy w kapralu będziesz widział nawet ojca. Gdy cię koledzy w sali zgnoją, to będziesz wiedział, co to woją. Po nocach będzie budził cię żołnierski śpiew. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, pas na jaja. To idzie fala, fala, fala. Strach padł na koty, które kryją się po salach. To idzie fala, fala, fala. Polewa wszystko, olać może generała. To idzie fala, fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle.
Piwo jasne. Komu piwko?
Lecz czas jak rzeka nawet w wojsku szybko mija, a wojsko uczy, wychowuje i rozwija. Chusta na plecach to nie kołnierz, już jesteś cywil, a nie żołnierz. I niech się o tym zaraz dowie cały świat. To wyszła fala, fala, fala. Ludzie ze strachu zamykają się w przedziałach. To wyszła fala, fala, fala. Zalewa wszystko, nawet sama się zalała. To wyszła fala, fala, fala. Jest tak szczęśliwa, że aż pociąg zażygała. To wyszła fala, fala, która brzegi rwie.
Ludzie, a falochrony gdzie?
Warto było czekać
Na te piękne czasy
by na własne gały
cuda te zobaczyć.
Komania, śpiew!
Niedługo przyjdzie w twoim życiu taka chwila, gdy Super Rambo raptem zmieni się z cywila. Kiedy przeróżne zaświadczenia nie dadzą jednak odroczenia i po wcieleniu wita cię miarowy krok. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, pas na jaja. To idzie fala, fala, fala. Strach padł na koty, które kryją się po salach. To idzie fala, fala, fala. Polewa wszystko, olać może generała. To idzie fala, fala, która dobrze wie, że w wojsku wcale nie jest źle.
Druga zwrotka.
Kiedy obetną koci ogon ci do końca, wtedy w kapralu będziesz widział nawet ojca. Gdy cię koledzy w sali zgnoją, to będziesz wiedział, co to woją. Po nocach będzie budził cię żołnierski śpiew. To idzie fala, fala, fala. Mundur rozpięty, czapka w ręku, pas na jaja. To idzie fala, fala, fala. Strach padł na koty, które kryją się po salach. To idzie fala, fala, fala. Polewa wszystko, olać może generała. To idzie fala, fala, która dobrze wie, Że w wojsku wcale nie jest źle.
Piwo jasne. Komu piwko?
Lecz czas jak rzeka nawet w wojsku szybko mija. A wojsko uczy, wychowuje i rozwija. Chusta na plecach to nie kołnierz. Już jesteś cywil, a nie żołnierz. I niech się o tym zaraz dowie cały świat. To wyszła fala, fala, fala. Ludzie ze strachu zamykają się w przedziałach. To wyszła fala, fala, fala. Zalewa wszystko, nawet sama się zalała. To wyszła fala, fala, fala. Jest tak szczęśliwa, że aż pociąg zażygała. To wyszła fala, fala, która brzegi rwie.
Ludzie, a falochrony gdzie?
Warto było czekać,
Na te piękne czasy
by na własne gały.
cuda te zobaczyć.
Komania, śpiew!
Niedługo przyjdzie w twoim życiu taka chwila, gdy super